Witam, witam, witam. E, dzisiaj chciałbym szybciutko zrobić filmik, e, żeby odpowiedzieć na dwa pytania, które, na, <laughs> na dwa komentarze, które padły. E, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję panu Marcinowi za, za, ten, za te komentarze. E, chciałbym po prostu zrobić filmik i odpowiedzieć na, e, e, na nie. A, a więc przejdźmy do sedna. E, sekundka. Super. E, więc tak. E, pytanie było następujące. Pierwsze pytanie było następujące. Witaj, e, możesz polecić osoby, które ty kopiujesz? Odpowiedź jest taka, że raczej staram się tego nie robić. E, e, może, może po, po jak, raczej chcia, chciałbym po prostu pokazać narzędzia, które eToro po, e, e, pokazuje o, i, i które eToro nam da, e, nam, które eToro, narzędzia, które eToro e, e, nam daje, nam, e, e, Jezus Mary, co jest ze mną? E, narzędzia, którymi możemy się posługiwać, żeby, żeby na przykład ocenić osobę. E, e, chciałbym, wolałbym pokazać na przykład, w jaki sposób można ocenić osobę, którą chcemy kopiować, jak sprawdzić, jakie właśnie te narzędzia są, żeby, żeby, które, które eToro nam dało, żeby móc, te, tak jak te statystyki, które pomogą nam wybrać tą daną osobę. Nie chcę nikomu mówić, kogo ma wybrać, bo uważam, że każdy ma swój cel i swój poziom ryzyka, który, na który jest gotowy i, i uważam, że to powinno być, to powinno być takim, takim, ojejku, co jest dzisiaj ze mną? To powinno być takim, taki, te, taką drogą, jaką mamy wybrać, żeby, żeby, żeby inwestować. O Jezu, żeby wybrać kogoś do kopiowania. Może jeszcze raz. <laughs> E, e, po, po, żeby do, osoby do kopiowania Wybieramy według własnego ryzyka i własnych celów. A, chyba się teraz dobrze wysłowiłem. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że są osoby na eToro, które możemy kopiować, na przykład powiedzmy, jeśli mamy, jeśli powiedzmy sytuacja jest taka, że mamy pieniążki, ekstra pieniążki, ale za trzy miesiące na przykład, e, nie wiem, kupujemy mieszkanie. I w tych trzech miesiącach chciałbym po prostu, żeby nie siedziały mi te pieniądze i kogoś wybrać, kto mm, zainwestuje. Na przykład nie chcę zero ryzyka, chcę tylko tak, żeby troszeczkę zarobić i wyjść z tego. Więc ja bym raczej w tym momencie inwestował w kogoś bardzo stabilnego. Ktoś, kto na przykład ma jakiś tam ryzyk jeden, a nie cztery i na przykład zawsze był zielony. Chociaż nawet jak jest zawsze zielony, to w wcześniejszym filmiku pokazywałem, że może być tak, że miał jakiś niższy spadek niż jest, niż jest w statystykach. Spójrzmy na Daniela. Um, więc to tak nie do końca jest, ale, ale wiedząc właśnie, że można, widzicie, jak widzicie, Daniel zawsze był zielony na, na, w statystykach. Nie wiem, czy mi zwolnił dzisiaj, teraz jak tylko nagrywam internet. Na złość oczywiście. No ale, ale prawdopodobnie, ale no to daje taką jakby daje taką niepewność, ale taką, taką myśl, że, że jeśli zainwestuję na te trzy miesiące w, w tego pana, skopiuję to, to nie, nie, może nie zarobię dużo, no zero, na przykład zero dziewięćdziesiąt pięć, dwa, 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 dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, nie zarobię dużo, ale też nie stracę, bo chyba ta, taki jest cel. Chociaż jak widzicie, tu jest na zielono, ale był moment, że spadł e, aż minus pięć procent, więc no ale na koniec miesiąca, powiedzmy, że na koniec miesiąca już, już nadrobił, więc jak wyjmiemy na koniec miesiąca, no to powiedzmy, jak tu zainwestowaliśmy, to wyjmiemy na koniec miesiąca, no już i mamy fajny zysk, bo to jest prawie, prawie sześć procent. I, e, jeśli inwestujemy, teraz też mm, uważam też, że jak kopiujemy ludzi, to też e, na przykład e, czytałem e, Nawet nie czytałem, nawet jak inwestujemy w P P K, to, to inwestycje mamy jakby wybrane na kiedy, jak, jak szybko masz iść do emerytury, no bo jeśli masz iść na długi okres do emerytury, na przykład masz czas pieniędzy na inwestowanie na dłuższy okres, no to tendencje są takie, że ryzy-, że ryzyko może być większe, um, bo możesz e, to wszystko nadrobić, nawet jakbyś troszeczkę stracił, powiedzmy, to zawsze nadrobisz, bo masz ten czas, a rynek zawsze idzie do góry, tak jak, tak jak to było już udowodnione. Więc, więc jeśli inwestujesz na długi okres, możesz e, na przykład no to ryzykować, no, możesz podjąć się ryzyka. Jeśli powiedzmy już jesteś, nie wiem, no, <laughs> nieważne, może nawet wiek jest, bo nie chcę nikogo obrazić, no ale powiedzmy, jeśli nie chcesz, jeśli twój, no nie masz tolerancji do ryzyka, panikujesz, e, też nie obrażając, ale no rynek jest jaki jest, na przykład jak teraz ostatnio w krypto zainwestowałem i no jest teraz ten moment takiej paniki, że niesamowite, ale, ale, ale no to jest normalne. E, no i ktoś nie chce, nie, nie chciałby, no to, no to inwestujemy właśnie, jeśli ja nie umiem przetrawić ryzyka i jak ja, broń Boże, zobaczę czerwone, to od razu chcę wyjść, bo to dla mnie od razu się robi ściema, no to raczej nie inwestuję w takich ludzi. Um, inwestuję w ludzi to właśnie takich z ryzykiem trzy, tak jak pokazałem tego pana wcześniej, gdzie on jest? O, Daniel. Ktoś, kto jest cały, stabilnie na zielonym, dwa procent, dwa procent, procent. Um, dlatego te, wracając właśnie do sedna, do pytania, dlaczego ja nie proponuję, albo czy ja bym mógł zaproponować kogoś. E, no, no to może powinienem zacząć, um, ale na, na ten moment jeszcze jest tyle, o, o czym mogę porozmawiać, że, że na razie nie będę proponował. Raczej pokażę wszystkie narzędzia, postaram się przekazać wszystko, co ja się nauczyłem na temat samych inwestycji, zanim po prostu będę sugerował kogoś. Teraz tak, drugie pytanie jest, na twoim portfelu na eToro nie widać, żebyś kogoś kopiował. Dlaczego tak jest? Odpowiedź jest prosta, bo no, przez to rozmawiałem o tym wczoraj, bo rozmawialiśmy o tych gwiazdkach. Na kogo, na, na, co te gwiazdki znaczą, czyli jak ktoś ma zieloną gwiazdkę, niebieską, czerwoną czy czarną. No, zobaczcie, nie, nie ma nikogo czarnego. A jest Richard.
E, to też bym zasugerował właśnie szybciutko jeszcze do, do, do sugerowania, kogo macie kopiować. E, czarna gwiazdka znaczy, że bardzo dużo osób, ponad, e, ponad dziesięć milionów swoich pieniędzy, ponad dziesięć milionów swoich pieniędzy zaufało te, tej osobie. To coś znaczy. Um, wydaje mi się, że to jest, że to coś znaczy. Więc, więc e, jeśli naprawdę bym chciał zainwestować właśnie w takich ludzi stabilnych, e, którzy na przykład dotrzymali właśnie tyle, tyle osób przez tak długi, przez długi okres czasu, to tutaj ci, ci ludzie, co mają te czarne gwiazdki, to są ludzie, to są osoby, które na pewno na eToro są dłużej niż dwa lata. To już jest, to już prawdopodobnie jest, jest albo zrobili, osiągnęli jakieś niesamowite wyniki w ciągu, nie wiem, roku. Ale prawdopodobnie to są osoby, które, wow, Richard tutaj miał spadek niezły. Jak na... To są osoby, które mają, jejku, to są osoby, które mają już staż, o, tak powiem, na eToro staż, nie wiem jak, jakie, jak, no tak jak widzicie, na więcej niż dwa lata. No i tutaj, no pierwszy rok miał słaby, ale drugi, trzeci, no widać, że człowiek, chłopak się rozwija. Chłopak <laughs> się rozwija i, i, i widać, że zaufanie też rodzi w, ludzi, w, w innych osobach, w ludziach. <laughs> Jezus. Więc, więc no to bym też się sugerował. Um, no ale wracając do pytania, przepraszam. Wracając do pytania, czemu nie kopiuję? No bo właśnie mnie zachęciło to i yy, zachęciło mnie właśnie, no może nie kadeta, ale, ale ten przynajmniej ten champion. I, i jedno z warunków było takie, chociaż teraz czytałem, przygotowując się na ten film, przeczytałem, że no jedno z warunków było, może to jest chyba nie detale, ale jedno z warunków, musiałbym wejść, znaleźć takie detale, ale jedno z warunków jest takie, że nie mogę kopiować nikogo, że jeśli bym chciał być tym popular investor, to musia, muszę, nie mogę, nie powinienem mieć kogoś, nie powinienem mieć nikogo kopiując, tylko te wszystkie inwestycje, które ja robię, to, to powinny być no po prostu inwestycje takie bezpośrednie, no.
Dlatego też no, usunąłem osoby, które kopiowałem z mojego, z mojego realnego portfela i, i, i inwestuję teraz w, bezpośrednio w akcje. W akcje i kryptowaluty i E T F-y. Więc to są odpowiedzi na, na te pytania, na te dwa pytania. Bardzo jeszcze raz bardzo dziękuję za te komentarze. Zapraszam do komentarzy. Postaram się albo odpowiedzieć bezpośrednio pod komentarzem, albo zrobić filmik, jeśli to jest coś ciekawego i może, może, może coś byśmy się razem nauczyli. Więc jeszcze raz dziękuję bardzo i życzę Wam miłego, cudownego dnia.